Panie Witoldzie, wiadomo, że podczas każdych wyborów najważniejsza jest metoda głosowania. Jaka będzie podczas wyborów prezesa PZPN?
Na dzisiejszy zjazd są przewidziane maszynki tak zwane do głosowania. To, co jest w Sejmie, co mają parlamentarzyści i w Senacie. Z tym, że oni mają na pulpicie, my mamy ręczne, ale będą leżeć również przed nami, więc będą głosowane. Natomiast zapis w statucie i w regulaminie obrad jest, że nad prezesem jest tajne głosowanie. I teraz jest kwestia, na pewno delegaci tą sprawą się zajmą, czy maszynkami jest tajne głosowanie, czy musi być, każdy kandydat będzie podchodził i tak jak tradycyjnie, jak do Sejmu wszędzie będzie musiał wrzucić kartkę na kandydata. To na pewno będzie kontrowersyjne i na pewno delegaci podniosą ten problem i na pewno to będzie głosowane już podniesieniem mandatów. Jakie będzie zastosowane głosowanie przy wyborze prezesa? Na pewno. Czy to pójdzie również do zarządu? Trudno mi dziś ocenić. No mówię, zapis jest, że to ma być tajne i teraz kwestia, czy maszynką jest tajne głosowanie, czy mandatem jest. Więc to jest taka trochę, bo maszynka i podniesienie mandatu, tak jak w Sejmie, przycisk i ręka do góry, więc to trudno nazwać tajnym głosowaniem, ale zadecydują delegaci, bo to jest najwyższa władza związkowa i oni podejmą ostateczną decyzję, jakie to będzie głosowanie.
A gdyby to od pana zależało, powinno być tajne czy niekoniecznie? Czy powinno być wiadomo, kto na kogo głosuje?
Ja myślę, że w związku nie powinno być tajemnic. Tak jak u mnie było jawne głosowanie, ja byłem jednym kandydatem, więc tu też, mimo że jest więcej, ale powinni kandydaci wiedzieć, widzieć, jak sala ich ocenia i nie, bo tak to chodzą, wszyscy obiecują wszystkich i to musiałoby być 400 delegatów, żeby wszystkich pogodzić, bo każdy mówi, że ma jakąś pulę głosów. Natomiast przy podniesieniu na widoczne, to wtedy by okazało się, kto z kim idzie i kto za tym stoi. I myślę, że to byłoby bardzo takie pierwsze, byłoby transparentne, przejrzyste pokazanie swojej twarzy, jakie się chce zmiany, co się chce wprowadzić.
A jeszcze pytanie, a jak właściwie będzie wyglądać głosowanie? Będą dwie tury, czy będzie takie, że co głosowanie odpada ostatni? Jak powinno być?
Statut i regulamin mówi jasno, że na prezesa związku musi kandydat w pierwszej turze uzyskać 50 plus 1, czyli nie bezwzględna, a to, że musi mieć te poparcie 50 plus 1 i wtedy wchodzi w pierwszej turze. Jeżeli nie, to z piątki odpada ten ostatni, który uzyskał najmniej głosów. I w drugiej turze jest już zwykłą większością głosów. Jeżeli któryś z kandydatów uzyska, zakładam, 50 głosów, a drugi 48, więc ten, który dostał 50, zostaje prezesem. W przypadku, jeżeli dwóch kandydatów uzyska taką samą ilość głosów, wtedy jest australijskie, czyli ostatni odpada, trzech idzie dalej, jest to powtórne. UEFA wprowadziło dodatkowo zapis, który jest bardzo kontrowersyjny, który mówi, że w ostatnim głosowaniu musi być dwóch kandydatów. I teraz, które jest kolejne, które jest ostatnie, czy drugim jest ostatnie, czy ten, to jest taka nie do końca niuans, prawnicy nad tym wczoraj, zarząd 2 godziny nad tym się spierał, niemniej jest to zapis statutowy i regulaminowy, on nie jest, nie, sala może go dzisiaj zmienić i podejrzewam, że to będzie budziło bardzo dużo kontrowersji. Na pewno będą długie wyjaśnienia i mówię, jest to zapis typowo wprowadzony przez FIFA i UEFA do naszego statutu, że musi być dwóch tych kandydatów.
Bardzo dziękujemy za wyjaśnienia.
Ja również dziękuję, życzę wszystkim powodzenia, ponieważ te obrady będą wyjątkowo burzliwe, a na ilość chętnych kandydatów na fotel prezesa długo będą trwały. Mam nadzieję, że jutro obiad już będziemy mogli zjeść w domu, ale na pewno do rana będą trwały. Także życzę wszystkim wytrwałości, bo jest to wydarzenie, jest to sport narodowy, piłka nożna cieszy się ogromną popularnością, ale życzę wszystkim dużego spokoju, wytrwałości, natomiast dla delegatów rozsądku musimy wybrać najlepszego sternika.